Taba.
Wiem, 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 już wiem.
Na A, no to zajebiście. Dobra. Jedziemy. Ważyt pierwszy. Chyba? Nie, kto pierwszy? <laughs> A kobieta ci wyprzedzi. No kto wsiada? Niestety, to jest miejsce dla jednej osoby. Przykro mi. Eee!
Zgadza się.
<laughs> Oj nie, kurwa. Chodź tu.
Łatwo.
Tak, kurwa, tak? Skończyło się, kurwa, chodź tu.
Taki jesteś. <laughs> No hit.
No nie, <laughs> co ty robisz? Zjebie. Nie wysadzaj mi brum-brumka. No co? Mój brum-brumek.
<laughs>
<laughs> No w dupę se to wsadź, dobra. To wybuchniemy razem, kurwa.
O, przeżyłam.
O, ja, ja przeżyłem Essa.
Poleciałem. Co jak?
<laughs>
No ja wam nie mogę zadać, czyli...
Nie. Aha. Zostałeś chuja zrobiony w obusie i teraz nie mamy czym pojechać.
<laughs> Czekaj, może mam coś. Co ma więcej niż dwa miejsca, kurwa.
<sighs> No ja nie mam takiego. O kurwa! <laughs> Jak to wyglądało? Ja pierdzielę, ci mordercy tutaj są.